Siemanko, witam was dzisiaj już w trzecim odcinku z przeglądania internetu, a dokładnie w drugim z przeglądania kanałów, które będziemy dzisiaj oceniać, zabawiać się nimi. A na początek przejdźmy do pierwszego głównego kanału, który będziemy się nazywać Blowek. Blowek. I jak nam się już piszemy takie coś, to nam się autor Blowek. Bardzo dużo subskrybentów. Chyba jeden z najbardziej rozwijających się polskich youtuberów. W ogóle... Czekaj, gdzie mam film się chyba włączy. W ogóle najbardziej rozwijający się youtuber na polskim YouTubie. Na polskim YouTubie ma 1 407 000 subskrybentów. I się wydaje, że to jest bardzo duża liczba jak na takiego youtubera. Przepraszam, teraz będę się sobie mały myk zrobić. Tak, nie może mi się załadować strona, nie wiem właśnie dlaczego, bo właśnie to będzie na komputera i to też będzie miało duży wpływ. Dobra, działa. A jak już tak jesteśmy przy tym filmie, może obejrzyjcie sobie kawałek, jeżeli go jeszcze nie znacie i przepraszam.
Witam was w kolejnym odcinku z Ewi Boba. Po poprzednim filmu 30 tysięcy lajków, więc ciśniemy z odcinkiem
No teraz przerwa, widzieliśmy się na odcinku Ewi kontra i Kinator. No, to na razie nieważne. Patrzcie, ile miał wyświetleń, ile miał łapek. 30 tysięcy łapek, zobaczcie, jak to jest mało na taką liczbę subskrybentów, tak? Tak, oglądajmy dalej.
Ewi Bob versus Akinator. Już się boję. Także dziś sprawdzimy 8.
Właśnie jesteś zakochana.
Przewijam trochę.
XD.
Czy twoja postać jest zakochana w mężczyźnie?
Jak widzicie, jak wygląda alternatywa, to ma być właśnie śmiesznie u Blowa. Nie ma być jakoś poważny, tylko tu będzie coś taki kanał śmieszny. Nie prowadzi tutaj bardziej blogów, tylko bardziej takie challenge, różne gry i tak dalej. Od razu też mu dam subskrypcję, ponieważ wystąpi na moim kanale. I ja nie wiem, naprawdę bardzo dobry youtuber. Pokazuje się z bardzo dobrej strony. W ogóle mam bardzo dużo różnych filmów, ale stawia rzadko. Teraz zauważyłem, że Blow wstawia bardzo rzadko filmy, co na pewno jest jego minusem. Chyba kliknąłem coś niepotrzebnie na myszce, czekajcie. Dobra, wszystko jest chyba okej, wszystko jest chyba okej. Tak, wszystko jest okej. Niechcący mi się... O, cofnęła mi się subskrypcja, nie wiem dlaczego. Okej. No i tutaj możemy też za chwilę przeczytać o nim informacje.
Dobra, czyli siemanko i ziomeczku, ja jestem Blow i lubię grać w gry, powodować uśmiech na twarzach moich widzów. Kliknij przycisk subskrybuj i zostań ziomalem. Pod skomentowaniem się za mną upewnij, że odpowiedzią na moje pytanie się tutaj w Blow. Ten kontakt za dużo o maili, gdy opiszę wszystkie, to pojawi się tutaj adres. Widzimy, jak sobie też to Blow daje radę. Okej. Okay. Musimy napisać wiadomość. Dzięki Enki za udział w odcinku. Zapraszam na kanał, odcinek trzeci przy... Dobra, ja sobie to przeglądnie internetu. A sobie to od razu kopiuję. To jest takie tylko, żeby po prostu wiedział. Ale dobra. Więc lecimy dalej. Kolejnym dzisiejszym dzisiaj będzie trzech youtuberów, jest akurat polubieniec praktycznie tutaj Blowa, czyli dawno znany Blowa, także bardzo ważny youtuber. Dzisiaj będzie jednym, przepraszam, dzisiaj będzie dwóch, to w następnym odcinku miało być trzy. Stuu. Normalnie po prostu Stuu. Dzisiaj zacznijmy od Stuu, a jeżeli obejrzycie ten film, wiecie, kogo chcielibyście zobaczyć jeszcze w ogóle na tym kanałach. W ogóle zobaczyć go, znaczy ludzi zobaczyć, wiecie. Tak zobaczyć. Sprawdzić.
Olciak, Naruciak i Marcin są w toalecie.
Jaki to był kanał później? Dobra, to bardzo ważne.
Chłopaki chcą spróbować
Bo na pewno nie słyszeliście, dobra, możecie będzie sobie szkoła parodia przez chwilę.
dopalaczy.
Co to za szmata?
To bluza jakiegoś youtubera. Wszyscy ją sobie. Wstydził się, próbowałam już wszystkiego.
Tego?
Wszystkiego. Stuart, obiecaj mi, obiecaj mi, że znajdziesz tego, który sprowadza te
No, na przeglądałem właśnie odcinki Stuu. Zobaczmy, ile ma wyświetleń, no nie ma tyle subskrypcji, ile ma wyświetleń. Ma ponad 2 miliony wyświetleń, nawet prawie 3 miliony wyświetleń, to jest bardzo dużo. Ale nagrywa też widać, że często. On tam powiedział, że ma też problemy jakieś rodzinne, więc też o tym musi powiedzieć. No i weźmy informację o Stuu. Siemka, jestem Stuu i witam na moim kanale. Tutaj znajdziesz challenge, vlogi, pranki i parodie i wiele więcej. To na co czekasz? To na co czekasz? Subskrybuj teraz i nie przegap filmu.
Tak dobrze to wygląda. Zobaczcie, ma wyświetleń 30 milionów wyświetleń zobaczył w 2014 roku. I to na dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Piszcie, jakich youtuberów mamy na kolejny odcinek przygotować, jak ich opisać, lepiej by zagospodarować może ten odcinek. Dziękuję Wam. Na razie, cześć.